Cześć, policzymy sobie teraz całkę z iloczynu x i funkcji wykładniczej o podstawie e. I oczywiście jeśli mamy iloczyn, no to od razu myślimy sobie o całkowaniu przez części. I zobaczcie, najpierw przeanalizujemy sobie, która nasza funkcja to będzie nasze u, a która to będzie nasza pochodna z funkcji v. Więc myślę, że w tym przypadku wybieramy sobie jako u, wybieramy sobie x, bo jak i wyciągniemy z niego pochodną, to będziemy mieli 1, a to będzie nasze v'. Czyli mamy tak. Zapisujemy sobie pomocnicze działania. U to się równa x i teraz do wzoru nam potrzebne jest u', czyli 1, tak, bo to jest pochodna z x. I nasza funkcja v' to jest e do potęgi 2x, więc v, czyli funkcja pierwotna, to jest całka z e do potęgi 2x, a to będzie 1 druga razy e do potęgi 2x. A dlaczego tak jest? No bo jak teraz zobaczcie, z tego sobie zrobimy pochodną, to będzie to e do 2x i razy pochodna funkcji wewnętrznej, czyli razy 2. No to jakbyśmy mieli tutaj 2 razy e do 2x, no to jeszcze musimy to tę jedną drugą wymnożyć przez 2, żeby wyszło nam e do 2x. Dobrze, to teraz podstawiamy sobie do wzoru na całkowanie przez części, czyli najpierw u razy v, czyli mamy 1 druga x e do 2x i odjąć całka z u', czyli 1 i v od x, czyli 1 druga e do 2x. Oczywiście po dx, czyli bo naszą zmienną całkowania jest x. Czyli początek przepisujemy bez zmian. I teraz odjąć jedną drugą sobie wystawiamy przed całkę, tak, bo to jest stała. I teraz mamy całkę z e do 2x, a już ją wcześniej policzyliśmy i wiemy, że to jest 1 druga e do 2x. No i teraz wystarczy zrobić mały porządek. 1 druga x e do 2x, odjąć 1 czwarta e do 2x. I mamy całkę.